To iluminaci i masoni, którzy ustalają ponad naszymi głowami, jak ma wyglądać świat. Decydują o wojnach, kryzysach, a nawet obalają prezydentów. Tak o grupie Bilderberg mówią zwolennicy teorii spiskowych. Dla pozostałych to po prostu nieformalne spotkanie wpływowych liderów ze świata polityki i biznesu.
Nie ma tam źdźbła sensacji, a wpływ na ewentualne decyzje różnych rządów jest z daleko mniejszy niż gazet Murdocha, Axela Springera czy innych koncernów.
W Szwecji trwa czterodniowa konferencja grupy Bilderberg, a na niej nie brakuje Polaków. Na rozmowy polecieli między innymi Rafał Brzoska, szef InPostu, i Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych. O czym będą tam rozmawiać i co ustalać?
A wie pan, gdybym panu coś powiedział, to mnie zastrzelą.
Spróbuj nowości S F D. Kreatyna All Nutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z tobą.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Cechini Muszyna. Naturalny magnez i wapń. Pij najlepsze minerały.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
Klubowi Bilderberg od dekad towarzyszy aura tajemniczości. W tym czasie zdążył zyskać miano międzynarodowej legendy, ale co to za klub i skąd się wziął, za chwilę. Skupmy się na tegorocznej edycji konferencji, która trwa w Sztokholmie. Już przed tygodniem luksusowy hotel Grand, położony w centrum miasta, został zamknięty dla zwykłych gości i zarezerwowany dla uczestników spotkania, obstawiony przez policję i zabezpieczony betonowymi przeszkodami. Ma to związek z tym, że co roku przed i w trakcie trwania konferencji organizowane są manifestacje, na których słychać hasła o skorumpowanych elitach potajemnie ustalających New World Order, czyli nowy porządek świata. Tu widzimy, jak do hotelu wchodzi Jakob Wallenberg, szwedzki przemysłowiec, bankier i właściciel hotelu. Zasiada on w tak zwanym komitecie sterującym grupy Bilderberg, który co roku wybiera uczestników spotkań. Wśród nich pojawił się Mark Rutte, sekretarz generalny NATO.
Mark! Secretary General, give us a wave!
To jest bardzo dobra, bardzo prestiżowa konferencja międzynarodowa, na której pod patronatem króla Holandii Na ostatniej w Madrycie mieliśmy dwóch królów. Króla Holandii i króla Hiszpanii. Regularnie bierze udział sekretarz generalny NATO, głównodowodzący Sojuszu Północnoatlantyckiego. Gdy mieliśmy tą konferencję w Turynie, był sekretarz stanu Watykanu.
Wśród stu dwudziestu uczestników w tym roku w spotkaniu bierze też udział Radosław Sikorski, który w Kanale Zero opowiedział trochę o tajemniczej grupie Bilderberg. Do jego wypowiedzi będę jeszcze wracać. To oficjalna lista uczestników spotkania i oprócz Radosława Sikorskiego i jego małżonki Anne Applebaum w tym roku zaproszenie dostał też Rafał Brzoska, szef InPostu, i Wojciech Kostrzewa, prezes Polskiej Rady Biznesu. Tyle jeśli chodzi o Polaków. Wśród zagranicznych gości jest między innymi były premier Francji Gabriel Attal, prezes banku Santander, Christopher Donahue, dowódca Armii Stanów Zjednoczonych w Europie i Afryce i prezes Google. O czym będą rozmawiać ważni tego świata? Na agendzie są relacje euroatlantyckie, przyszłość Ukrainy, gospodarka U S A, Europa, Bliski Wschód oraz innowacje w sferze obronności, sztuczna inteligencja i kwestia migracji. Niby nam coś to mówi, ale to po prostu rzucone hasła, a co z tych rozmów wyniknie i tak się nie dowiemy, bo wszystko jest tajne przez poufne.
Niektóre rzeczy są takie, że politycy nie chcą, żeby... Tam się mówi o, to, o tym, co naprawdę myślimy, czego się boimy. To, to nie zawsze się nadaje do, do nadawania na cały świat.
I właśnie ta tajność od lat podsyca teorie spiskowe wokół grupy Bilderberg. No bo jak to jest, że znaczący na świecie politycy, przedsiębiorcy, bankierzy, wojskowi i naukowcy spotykają się, naradzają i żaden komunikat nie idzie w świat. Nieliczni dziennikarze, którzy biorą udział w konferencji, mają zakaz publikowania jakichkolwiek szczegółów. Dlatego mówi się, że to współczesna forma zakonu iluminatów, czyli tajnej organizacji sterującej światem za pośrednictwem zakulisowych intryg i machinacji. Klub, który manipuluje rządami. Zwolennicy spisku twierdzą, że ta grupa dąży do panowania nad światem i ustanowienia nowego porządku światowego. Teoria ta funkcjonuje już od dekad. Polscy politycy biorą udział w tych konferencjach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wtedy takie zaproszenie otrzymał Andrzej Olechowski, był wtedy ministrem spraw zagranicznych. Cztery lata później Hanna Suchocka, była premier, pojawiła się na konferencji Bilderberg w Helsinkach. W tajnym spotkaniu uczestniczył też były prezydent Aleksander Kwaśniewski i były minister finansów Jan Vincent Rostowski.
I na przestrzeni tych wszystkich lat trudno było usłyszeć, by politycy ci chwalili się udziałem w tych konferencjach. Nawet jak któryś dziennikarz był na tyle odważny, by zapytać, uciekali, kluczyli, zmieniali temat.
Wziął pan w tym spotkaniu udział, jest pan wicepremierem i chyba opinii publicznej należy się informacja o ustaleniach spotkania na tym szczeblu.
Tak. Ale ta konferencja jest o raporcie, o przeglądzie.
Takie odpowiedzi jeszcze bardziej podsycały teorię, że oni tam faktycznie knują za naszymi plecami, a liczba niedowiarków, że to zwykła konferencja, rosła.
Pan Vincent Rostowski odbywa spotkanie sześćdziesiąte pierwsze grupy Bilderberg w Anglii. Czy dowiemy się, jakie były założenia tego spotkania i co tam ustalano?
Nie, nie dowiecie się, co tam ustalono, bo tam się nic nie ustala.
No tam, tak. Z tego co wiemy, to są w stanie ustalać prezydentów, obalać rządy. To są takie spotkania, więc co robił tam nasz przedstawiciel finansów?
Znaczy, ponieważ pan wie dużo więcej na ten temat, więc chciałbym, żeby pan nam powiedział, co tam ustalono, ponieważ ja nie mam takiej wiedzy, żeby...
To pana człowiek.
Nie, nie zrozumieliśmy się. To pan ma wiedzę, że na tych spotkaniach obala się prezydentów i stanowi się rządy, więc niech pan nam o tym coś bliżej opowie. Bo według mojej wiedzy to jest bzdura. Znaczy to jest tak jak o lożach masońskich można bajki opowiadać, albo o protokołach mędrców Syjonu, et cetera.
Przed pięcioma laty o uczestnictwo zapytano Rafała Trzaskowskiego, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku został zaproszony przez elity na spotkanie.
Byłem na zaproszenie pana ministra Radosława Sikorskiego. To jest spotkanie, na którym spotykają się politycy, przedsiębiorcy, specjaliści z całego świata.
Chodziło o to, by pokazać, że Trzaskowski należy do tej kosmopolitycznej, zgniłej elity, która działa wbrew interesom narodowym, bo taka jest opinia o grupie Bilderberg.
Spotkania grupy Bilderberg. Pan wziął udział. Proszę mi powiedzieć, czy jak będzie pan prezydentem, byłby pan prezydentem wolą narodu, czy pan będzie jakąś sprawozdawczość z takich spotkań nieformalnych globalistów publikował na stronie internetowej?
Czas na odpowiedź.
To jest zwykła konferencja, na której rozmawia się o tym, co się dzieje na świecie. Tam poznałem na przykład zięcia prezydenta Trumpa, z którym siedziałem przy stole i rozmawialiśmy o relacjach transatlantyckich. Tam był szef NATO. Tam przyjeżdżają poważni ludzie po to, żeby dyskutować o tym, co się dzieje na świecie. I takie spotkania się odbywają.
Warto zaznaczyć, że w zeszłym roku w spotkaniu grupy Bilderberg oprócz Radosława Sikorskiego udział wziął Andrzej Domański, minister finansów, i Kasia Kieli, prezes i dyrektor zarządzająca Warner Brothers, właściciela stacji T V N.
Rozumiem, że nie jest to taki nieformalny rząd światowy, jak czasem niektórzy spekulują czy plotkują.
Nie. Nie, nie jest to
Nie jest to nieformalny rząd.
Nie ustaliliście nam kolejnego kryzysu gospodarczego albo wybuchu pandemii nowej.
Nie. Nie, nie, nic, nic z tych rzeczy. Rozmawialiśmy o, o sytuacji na świecie, o kluczowych wyzwaniach.
No dobrze, ale w końcu czym jest grupa Bilderberg i skąd się wzięła? Powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Jednym z inicjatorów jej powołania był Polak Józef Retinger, polityk, doradca Władysława Sikorskiego i jeden z twórców Wspólnoty Europejskiej. To on z holenderskim księciem Bernhardem doprowadził do pierwszego spotkania. Chodziło o umacnianie więzi Europy Zachodniej ze Stanami Zjednoczonymi. Nazwa wzięła się od hotelu Bilderberg w Oosterbeek w Holandii. To właśnie tam po raz pierwszy spotkali się najpotężniejsi ludzie na świecie i do dziś spotykają się raz w roku w różnych miejscach Europy i Ameryki i dyskutują na temat światowego bezpieczeństwa, gospodarki i polityki międzynarodowej. Dyskrecja i nieformalność spotkań ma sprzyjać wolnej i otwartej dyskusji bez presji mediów i kamer. Jest to trochę towarzystwo wzajemnej adoracji, elitarne, prestiżowe. Jak się do niego dostać? Zaproszenia na spotkania wysyła wybierany na czteroletnią kadencję komitet sterujący. W sumie komitet składa się z trzydziestu członków, na jego czele stoi francuski biznesmen Henri de Castries i Marie Jose Kravis, kanadyjska bizneswoman. Tajemnicę klubu Bilderberg przez lata badał hiszpański dziennikarz śledczy Daniel Estulin. Dziesięć lat temu wydał nawet na ten temat książkę, która stała się bestsellerem. Jego informatorzy mieli mu donieść, o czym wielcy tego świata rozmawiali wtedy za zamkniętymi drzwiami. A rozmawiali między innymi o trudnej sytuacji gospodarczej państw Europy i ich długach, które miały być wykupione przez banki, by zniszczyć państwa narodowe. Ta klika miała też mówić o zmniejszeniu populacji do jednego miliarda i tak dalej. Teorii jest tam mnóstwo, żadna niepotwierdzona. Tytułem podsumowania niech będą słowa wieloletniego przewodniczącego grupy Bilderberg i belgijskiego dyplomaty Etienne Davignona, który powiedział, że gdybyśmy rzeczywiście byli tajnym rządem światowym, to powinniśmy się za siebie cholernie wstydzić.
To jest po prostu użyteczne w, w naszej pracy. I, i tyle. To jest dobra konferencja.
Spróbuj nowości S F D. Kreatyna All Nutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z Tobą.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Cechini Muszyna. Naturalny magnez i wapń. Pij najlepsze minerały.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.